Jesteśmy bezpieczni. Mariusz Pudzianowski, przed walką z nowadem halidowym, brzmi to tak, powiem szczerze, choć wiele o tym mówiono, jeszcze tak chyba nie do końca realnie. Właśnie, kiedy dla Ciebie to się stało takim realnym, rzeczywiście momentem, że, że dotarło, że będzie walka z nowadem halidowym? Taka już rozmowa toczyła się z rok temu, no ale do tego podchodziłem z takim dużym dystansem. Trzeba było iść najpierw po kolei. To już taką powiedzieliśmy sobie z Martinem historię, że jeżeli z Bombardierem wygram, pomyślimy coś tam. Później padła propozycja Michała Materli. To znaczy, Michała Materli propozycja padła chyba bardziej przez jego kolegów, chyba wtedy przez Artura lub przez kogoś, jak dobrze chyba kojarzę coś takiego, a może byś się zmierzył z prawdziwym zawodnikiem. No i od słowa do słowa powiedziałem, dobrze. No i od słowa do słowa wszystko doszło do skutku, no i potem następny etap był taki. Martin mówi tak, jeżeli uda ci się wygrać z Michałem Materlą. No to pójdziemy krok dalej. No zobaczymy. No i tak sobie wtedy jeszcze troszeczkę z Mamedem porozmawialiśmy na ten temat, ale przede wszystkim głównym punktem, i warunkiem było, wygrać trzeba. A żeby wygrać z Michałem, to tak fajnie się mówi dzisiaj. Siedzisz sobie tutaj na stołeczku, o, wygrałeś no nie, Michał jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem, mimo to, że z nim wygram miałem lepszy dzień, lepszą predyspozycję. No i ja wtedy z więc Michała nie można lekceważyć nawet dzisiaj. Bo różnie to się ten rewanż, jeżeli by doszedł do skutku, potoczył się, no i załóżmy, że wtedy już z Michałem wygrałem, no i wtedy już, no to już samo się potoczyło, no z Michałem wygrałeś, no to idziemy krok dalej, no i potem już co dalej było, no to już wiecie, bo w klatce już Mamed wszedł, no i już reszta dalej samo już poleciało. Wracając jeszcze do tej kwestii i Michała i teraz Mameda. Przed walką z Michałem raczej mało kto wierzył albo inaczej, mało kto stawiał na Ciebie. Teraz sytuacja się zupełnie zmieniła. Pokazałeś w tej walce z Michałem, że Ty z tymi, jak to sam tutaj powiedziałeś, zawodnikami doświadczonymi, którzy mają gdzieś tam za sobą sukcesy jesteś w stanie wygrywać. No to pewnie po pierwsze, teraz już widzimy, jesteś faworytem w tym pojedynku. Po drugie, pewnie i sam już Wie dobrze, gdzie tutaj Mariusz ma swoje atuty, jeśli chodzi o walkę z takimi właśnie zawodnikami. Nigdy nikogo nie można lekceważyć. Nawet dzisiaj, gdybym wchodził z zawodnikiem przeciętnym, nie można jego zlekceważyć nawet na krok. Dlatego, że ktoś, kto ma 5% szans, wykorzystuje te swoje 5% i się przegrywa. W sporcie nigdy nie, nie można być niczego pewnym. Do samego końca, mimo to, że pod, w podnoszeniu ciężarów czasami faworytem byłem, gdzieś potknąłem się, gdzieś coś zrobiłem. Jesteśmy tylko ludźmi, którzy popełniają błędy. Popełniam ten błąd i przegrywam. Yy, w ostatniej walce, Michał popełnił ten błąd i przegrał. A teraz tutaj z Mamedem może być różnie. Może się może być tak, że Mamed wygra, może być, że ja wygram. Może Mamed mi zgasić światło, a może zgaszę ja jemu. Przede wszystkim chodzi o to tylko w tej walce z Mamedem, żebyśmy sobie krzywdy nie zrobili. Mamy swoje lata. Już sobie założyliśmy, że wyjdziemy sobie jeszcze z dwa, trzy razy do tej klatki. No i chcielibyśmy potem iść sobie na spokojną tę emeryturę bez większych urazów. No ale zobaczymy. To jest sport. Wszystko się zdarzyć może. Wchodząc do Klatki. Kiedy ta klatka zamknie się, obaj wiemy doskonale, że tutaj możemy się poklepywać wszystko, no ale doskonale wiecie i mój charakter znacie z Juracem, się poklepywaliśmy, pizzę sobie dawaliśmy i jeszcze coś tam, ale tam sobie gnaty zdrowo porachowaliśmy. Ja akurat wiem teraz od strony kuchni, jakie zęby mu wybiłem, no on mi no, bagatela, mostek złamał. No Ostatnim Powiedziałeś tutaj słowo emerytura, ale wszyscy chcieliby chyba przed tą emeryturą mówi się coraz głośniej o filu de Frisie. Na ile ty byś był gotowy do tej walki mistrzowskiej? na wszystko przyjdzie czas i pora cały czas trenuję, trenuję. Mam swoich chłopaków, którzy przyjeżdżają dwa, trzy razy w tygodniu do mnie i razem sobie trenujemy. Mam cały sprzęt przygotowany, tak jak za czasów podnoszenia ciężarów. Niektórzy się ze mnie śmieli, a bo ty dużo samemu trenujesz, bo ty robisz dużo to kupiłem sobie manekiny już na zamówienie specjalne, które mają po 185 cm, ważą 60-70 kg, zrobione są na kółkach, jeden prowadza i i uda daje mi przeciwnika, a ja dalej chodzę do przodu, do tyłu, uderzam, boksy. Może jest to śmieszne, ale zawodowy sport polega na tym, na tej powtarzalności, durnej, głupiej powtarzalności. Ktoś się ze mnie kiedyś śmiał, wziąłeś te 60 kg i tak machasz jak głupi dureń 60 kg Dzisiaj 10 razy, 5 razy po 10, 5 razy po 10. I tak minęło 2-3 lata. No i potem zakładam sobie 140 kg, fruwa mi to, a 5 lat temu mnie to zabijało, gniotło. I dzisiaj jest podobnie. Robię sobie ten lewy, prawy, lewy, Odejście, prawy, lewy, prawy i tak magluje, magluje, aż w pewnym momencie zamykasz oczy, jest bezdech, jest beztren. A ten lewy, prawy i gdzieś ten sierp, potem zadajesz. Właśnie na tym polega ten zawodowy, durny sport. Powtarzasz, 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 aż po prostu będziesz tym żygał. No i tu jest właśnie podobnie. Mam ten manekin, który jednonożny, który nawet fajnie się z nim robił. Mam ustawione na trawniku dwa, trzy materace. Brat mi go trzyma, a ja wwalę jak ten osioł w ten, po prostu w tego manekina, wywracam go 20 razy. Z lewej strony, 20 razy z prawej strony. O tyle jest fajnie, że nie dzieje się na kolana. Bo bardzo <laughs> często było, tak, że jak ja przeciwnika ustawiam sobie przy tych materacach ten przeciwnik żywy. Mówimy o człowieku, gdzieś te kolana podwinął, no i żebra bolały gdzieś. A teraz wiem, że muszę wykonać 20-30 obaleń na lewą stronę, na prawą stronę, tych rzutów takich. No i tym manekinem można wykonać. I potem do szlifowania już tego wszystkiego. To sobie biorę zawodnika tam 90-100 kg i robię to delikatnie, dlatego że no jak się rozpędzi człowiek, samemu sobie krzywdę można zrobić. Więc ja już troszeczkę trenuję bardziej tak z głową, nie jak mało lat 20-letni, że a co tam huraj dusza, piekło raj, a potem żebra bolą, nogi bolą, troszeczkę mądrzej się trenuję, ale cały czas to przerabiam. Mariuszek, gdzie Ty się będziesz przygotowywał do pojedynku? Myślę, że to nie jest przypadkowe pytanie, mówisz tu o manekinach, ale przyjdzie okres sparingowy, przyjdzie nakreślenie taktyki, wiemy, że to jest problem. No i no dodam, jest, że Mamed już powiedział, że prawdopodobnie Anzora i Arbiego nie będzie w Ty masz już w głowie plan B. Yy, tak, mam wszystko zaplanowane, Na no akurat, no nie chciałbym akurat z Arbie. bardzo dobrze mi się pracuje, pracujemy razem 10 lat praktycznie i bardzo dobrze się dogadujemy, no ale na pewne, na pewne rzeczy nie ma się wpływu, na pewną religię, na pewne aspekty nie mamy w, po prostu wpływu, no i Arbi doskonale mnie znający, wiedzą, wie doskonale jakim jestem zawodnikiem i po prostu nie chce dokładać z Anzorem jakieś cegiełki do czegoś, co się może stać, a oni świadomi są, wiedzą, że to jest walka 50 na 50 i oni nie chcieliby prze, tej, tej 50, nie chcieliby przełożyć na moją stronę, więc po prostu nie wiem, co to będzie. Szkoda by było, żeby Arbiego nie było, powiedzmy, bo przygotować, dam radę się przygotować, Anzor mi wiem, że na grupie pomoże tutaj, to wszystko, no, ale potem, kiedy ten, ta kropeczka będzie do postawienia, nie wiem, nie potrafię na to pytanie dzisiaj odpowiedzieć. Na pewno treningi będą bardzo mocne. Tutaj akurat o to się nie obawiam, ale właśnie ta kropka nad tym co powiedzmy, ta wisienka na tym torcie musi być postawiona. Zobaczymy jak to wszystko będzie dzisiaj. Nie jestem w stanie na to pytanie jeszcze odpowiedzieć. Negocjacje w Warszawie czy gdzieś poza Warszawą, może jakieś miejsce jest też poszukiwane? Nie, nie, na pewno, na pewno będę trenował w WCA. Żadnego klubu nie planuję zmieniać, tylko po prostu po prostu może kogoś w danym momencie gdzieś tam zabraknąć, no po prostu nie będzie gdzieś tam, no ale zobaczymy jak to wszystko będzie, więc na razie z chłopakami cały czas rozmowy trwają. Mówi się, że prawdziwa siła techniki się nie boi, ale Mamed Khalidov tą technikę ma naprawdę na najwyższym poziomie. Czy, czy Ty się zgadzasz z tym stwierdzeniem, czy jednak ta technika może być przeszkodą? Mamet jest bardzo dobrym zawodnikiem. Parę lat, parę lat temu nawet nie, nie pomyślałbym sobie, że ja mogę z nim do klatki wejść. No, no gdzie? No... Gdzie ja e, ciężko miałem wytrzymać dwie rundy, a już nie mówiąc o trzech rundach, a jeszcze teraz wejść z momentem, gdzie momentami siedziałem sobie gdzieś tam w szatni i oglądałem jego e, walki, już nie pamiętam, taki dosyć dobrze zbudowany zawodnik chyba, już nie pamiętam jego nazwiska, ale też taki nabity troszeczkę autobu, autobus, półtorej minuty i zostało mu światło zgaszone, więc kiedyś to by mi nie przyszło przez myśl, że ja wejdę z nim do klatki, no a dzisiaj już jestem wygrany, Mi nic więcej nie potrzeba. Wchodzę z mamedem do klatki, legendą polskiego MMA, no a ja, no co, no siłacz jakiś tam, który sobie gdzieś coś tam robił i uparcie, sukcesywnie dąży do jakiegoś celu, który sobie gdzieś tam kiedyś postawił. No dużo. na razie już 13 lat minęło i jeszcze końca delikatnego nie widać. No to wiecie, ile mnie to pracę kosztowało, żeby spokojnie sobie wejść do klatki i wytrzymać te trzy rundy. No, a wytrzymać trzy rundy przy mojej masie 120 kg z takimi zawodnikami. Nie jest to proste. Żeby to było, no to dokładnie wiecie i nie jest to udawane. Mariusz wstaje piąta 30 od 13 lat, idzie, robi, idzie robi. Wszyscy się ze mnie śmieją, a Pudzian durny idzie robi. Monotemat, monotematyczny. Ciągle słyszę, powtarza się, powtarzasz się. A ja tylko potrafię odpowiedzieć. Tak, zawodowy sport na tym polega. Powtarzasz, powtarzasz, klękasz, wstajesz, powtarzasz. I to jest właśnie sukces całego tego sportu. Powtarzasz aż po prostu żygasz tym. Ale to mówisz, że ciężko wytrzymać te trzy rundy. Czy to jest przeszkodą, żeby do tej walki mistrzowskiej doszło, że pięć rund jest jeszcze trudniej wytrzymać? Mariusz nic się nie odzywa, a swoje robi. Bądźcie cierpliwi, bądźcie cierpliwi. Wszystko pomału, to wszystko musi dojrzeć. Ja jestem cierpliwy, gotuję. A wiecie, że <noise> ugotuję wszystko. Mariusz, to pytanie było, było to samo, pytaliśmy o Medakalidowa. Czy był lepszy moment na zrobienie tego pojedynku? Żeby odbierali właśnie to starsze jako takie równe, bo sam mówisz o tym, że to jest pojedynek 50 na 50, nawet pierwsze kursy bukmacherskie faworyzują Ciebie w, w, tym, w tym pojedynku. Sam wspominasz o tym, że w przeszłości sam podziwiałeś Mameda i jego e, fantastyczne m, pojedynki. E, jak Ty widzisz właśnie, właśnie tę sprawę? Czy to jest najlepszy moment na to, żeby zrobić ten pojedynek, żeby te szanse rozkładały się właśnie w taki sposób u większości fanów w tym momencie? Na dzień dzisiejszy, moim zdaniem, kibice uważają, że ta walka jest 50 na 50. Oczywiście, mamet ma czym przyłożyć, może znokautować. Ja nie jestem dobrym bokserem, ale światło zgaszę. Zapaśnikiem nie jestem dobrym, ale przewrócić, przewrócę i ciężko spodemnie wyjść. A jak już się przykleję, jak już kogoś wyłożę, to będę męczył, męczył, jak pieskaczka, aż ją zamęczę i uduszę. Aż po prostu ta kaczka, mi po prostu sama padnie. Więc wiecie, że zapaśnikiem jakimś fenomenalnym nie jest. No ale wywracać potrafię. I przyłożyć potrafię. Skopać potrafię. To chyba nic więcej nie potrzeba mi. A troszeczkę siły mam. Wspominając Skuminasz... to pytanie, ja pamiętam taką scenę, jak w Łodzi po walce z Michałem Materlą wychodziłeś z tej walki i podszedłeś do Mariana Ziłkowskiego i powiedziałeś, że jedyny w ciebie wierzył. Teraz mam wrażenie, że to mamet będzie musiał dziękować, że ktoś w niego wierzył, bo naprawdę ludzie twierdzą, że, że ty jesteś zdecydowanym faworytem. Mimo wszystko, mimo że to, to jest niby 50 na 50, ale chyba większość teraz faworyzuje Ciebie. Więc nie wiem, akurat y, tym się wcale nie przejmuję. Akurat ja to jest dla mnie nieważne, kto będzie. Ja po prostu chcę wyjść i dać dobrą walkę, żeby kibice zapamiętali. I przede wszystkim, y, jak już będziemy wchodzić do tej klatki, nie chciałbym, żebyśmy sobie zrobili jakąś dużą krzywdę. Ja nic więcej od tej walki nie chcę. Chciałbym, żebyśmy.. Oczywiście, na pewno damy sobie popysku, bo... Wchodząc tam, nie będziemy się głaskać, nie będziemy się pieścić, obciskiwać i doskonale o tym wiecie. Mimo to, że wcześniej były takie yy, gadki, rozmowy, że a jak wejdzie z Jurasem, to będą uważać na siebie, bo to koledzy z klatki. Nie. Kiedy klatka się zamknęła, widzieliście, że nie było żadnej zabawy, nie było żadnego kalkulowania i tym razem mamy doskonale o tym wie. I ja też wiem, że jeżeli się tylko nadarzy okazja, mamy mi wyłączyć światło bez jakiegokolwiek zastanowienia. Może po prostu wiem, że jak już bym był, powiedzmy, dobrze podłączony mamet nie dobije mi gwoździa i ja tego samego też nie zrobię jeżeli będę widział że już jest podłączony lub cokolwiek to ja tego gwoździa już nie dobiję bo no nie po prostu są pewne zasady których się nie łamie nawet już w takich sytuacjach i no i później na koniec wyjdziemy sobie z mamet mamet idzie na piwo bezalkoholowe a ja no takie głębsze, no mocniejsze. <laughs> za Twoimi plecami wizerunek niedźwiedzia i zostałeś właśnie porównany do takiego zwierzaka. W swoich wypowiedziach często wymieniasz m.in. psa, kaczkę. Przedostatnia Twoja wypowiedź. Czy Tobie się podoba ten niedźwiedź w porównaniu do Twojej osoby, czy znalazłbyś jakieś inne zwierzę? Powiem Ci, że jest to dobre, dlatego że niedźwiedź jest to akurat silne, szybkie takie zwierzę. Gdy pójdzie powiedzmy za jakąś tą sarną lub gdzieś akurat w tej Tajdze, no to potrafi dorwać. Taka sarna na pewno mu nie ucieknie. A więc... Wilk? Czy wilk? Też jest akurat, też jest. Te, to wilk to jest takie po prostu też paskudne. Po prostu męczy, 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 aż w pewnym momencie gdzieś tam, gdzieś to zajeździ. Akurat bardzo często oglądam Discovery i te wilki ganiają całe stadami. Tylko, że wilki polują w stadzie zazwyczaj. Jest cała watacha tych 10 wilków i powiedzmy to wapiti całe akurat gdzieś tam na tym śniegu ganiają, to po prostu gonią, Gonią, aż to po prostu zwierzę samo pada. Ja nie dobiłem. A niedźwiedź po prostu, jak się rozpędzi gdzieś w tych górach, to po prostu złapie, trząchnie raz. Dziękuję, do widzenia. Nie A w klatce będzie jeden wilk. No, będzie wilk z niedźwiedziem i to będzie hmm, hmm, naprawdę niezłe. Sam jestem ciekawy, co to będzie. Kto komu światło zgasi? Ja nie uwierzę, że ten wilk stanie przed niedźwiedziem. Mamet powiedział, że to był największy błąd Michała. Stanął przed rozpędzonym pociągiem. Nie masz takiej obawy, że może w klatce w pewnym momencie. Pojawić się jak swego rodzaju frustracja, bo wydaje mi się, że mamet w pierwszej fazie, no to byłoby samobójstwo, jakby poszedł na wymianę z Tobą. A powiem może tak, chyba obejrzałem Mameda wszystkie walki, jakie tylko możliwe. Ja doskonale wiem to, to, to co teraz mi powiedziałeś, to żadna nowość będzie, yy, że Mamed stanie i będzie czekał, a Mariusz go przewróci. Nie, on po prostu będzie uciekał. Jestem tego więcej jak pewny, położyłbym nawet rękę dzisiaj, że ze mną na wymianę nie pójdzie, no bo można no, przejechać się, a ja jestem tego pewny, że on będzie uciekał. Jestem więcej jak pewny. No ale ile można uciekać? No tak samo, no, jak po prostu podejdę za blisko do maeda i gdzieś tą rękę ten niedźwiedź opuści, no to światło mi zgasi. Tylko, że jak go zagnam w, gdzieś tam w róg, no to, no ten misiek tego wilka złapie, to tą łapą potrafi machnąć. A wiecie, no to, no 500 kilo ten niedźwiedź tego wilka jak trzepnie, to gdzieś tam może odlecieć. Więc to fajna będzie, a ten wilk będzie cały czas dobry, wilk będzie kąsał tego niedźwiedzia. Kąsał i uciekał, kąsał i uciekał. Fajne wyzwanie. Jak że... Tak opisujesz, to mam wrażenie, że my już widzimy w oczach tą, w, w, w głowie tą walkę. Yy, powiem Ci, że od kiedy dowiedziałem się, że będę miał tą walkę, ja cały czas gdzieś tam sobie oczy zamykam i rysuję, jak to będzie wyglądał? Przede wszystkim, no co, żadna tajemnica, ja się nastawiam na dużą, dobrą wydolność. Ja muszę po prostu mieć dużą wydolność na ganianie. Tak siła mi jest niepotrzebna, jak po prostu ganianie, ganianie, chodzenie, kąsanie, a nie siła, kondycja na jedną rundę. Przygotowuje się na pełen dystans, takiej gonitwy, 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 aż może upoluje tego wilka. No właśnie, no to pytanie dotyczące tego pełnego dystansu. Ile Ty procentowo dajesz szans, że ten pojedynek może zakończyć się na dystansie trzech pełnych rund? Ile, ile, ile procent? Nie wiem, to jest ciężkie pytanie akurat w tym pojedynku, a tym bardziej z takim zawodnikiem jak Mamed jest. No to nie ma co tutaj gdybać. Może być tak, to się wszystko może zdarzyć. Może być minuta, może być dwie, mogą być trzy rundy. Mogę mieć światło, ja zgaszony, może mieć mamet zgaszony. Nieprzewidywalne. Nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Od razu Ci powiem 50 na 50. Mariusza, nie wydaje Ci się, że przez to, że kilka miesięcy temu zawalczyłeś z Michałem Materą w taki, a nie inny sposób, czy przez to, że mamet miał okazję ten pojedynek zobaczyć będzie go teraz nieco trudniej zaskoczyć. Nie, ja tu, to od razu wam mówię dzisiaj. Nie będzie żadnej tajemnicy. Mamet będzie uciekał. Mamet nie pójdzie ze mną na wymianę. Doskonale wierzę, gdy mamet będzie ważył 93, 4 czy 5 kg, ja będę ważył 115. Ja 20 kg będę od niego więcej ważył, ale to nie będzie 20 kg tłuszczu. To jest 20 kg suchej masy mięśniowej, gdzie przekłada się na dużą siłę. Tą wydolność jakąś mam. Już wiecie, że trzy rundy jestem w stanie wytrzymać. No takim dobrym Zawodnikiem przytoczę to, co był James Silva. On ważył wtedy 104-105 kg i po prostu zając uciekał, uciekał, tylko że to było parę ładnych lat temu. No a ten Mariusz przez ta kilka ładnych lat nie śpi, nie leży. Mariusz śpi 6 godzin, 7 godzin, wstaje i w pole, wstaje i w pole i gania. I Niektórzy się śmieją, się czasami z tego śmiecie. 6 rano. Ja nie muszę wam nic mówić, jak tylko wchodzicie na Facebooka czy lub Instagrama, 5.30, wiecie, że Mariusz będzie. No To już jest po prostu. No jak y, dwa razy dwa to jest cztery, Mariusz wstaje, jedzie. No i teraz akurat przychodzi taki etap, że to bieganie będzie mniejsze, rozbiegania półtora kilometra i interwały. I teraz akurat cztery, pięć tygodni interwały, interwały. Ale to jest cały czas ta zaprawa, poranna będzie, a wieczorem poprawka, dołożenie następnego treningu i tak rzeźbie, i tak rzeźbie, aż sobie dorzeźbiłem nieraz coś. Mariusz, jeszcze pytanie, wracając na chwilę do tematu defisa, Mówisz o tym, żebyśmy poczekali, że trzeba popracować nad tą e, kondycją na 5 rund. Czy nie jest to też lekkim utrudnieniem, albo czy nie byłoby Ci łatwiej, gdyby wszystkie main eventy KSW, nie tylko te walki mistrzowskie, były pięciorundówki i już wcześniej miałbyś takie przygotowania za sobą? Więc co? Trudno mi powiedzieć. To akurat, yy, każda federacja na dzień dzisiejszy ma swoje zasady. Nie ma czegoś tutaj. To nie jest nie wiadomo, to nie jest sport olimpijski, że musi być ustalona taka, taka i taka zasada. Więc to, co sobie za organizator ustali, to jest przyjęte. No, MMA nie jest olimpijskim sportem, że gdzieś zapisane jest, że to musi być 5 rund. Być może, że z Deflicem nie musi być 5 rund. Może po prostu sobie zrobimy, podpiszemy kontrakt na 3 rundy. Tak naprawdę. Jest pas niepotrzebny. Ja tylko po prostu chcę zrobić dobre walki, żeby kibice mnie zapamiętali. Nie jakiegoś leniwego grubasa, który przyszedł sobie po to, żeby odebrać jakąś fakturkę lub czek, tylko chłopak, który starał się coś zrobić. I żeby, powiedzmy, zachęcić tych młodych od tego telefonu, od komputera. Skoro ja mogę, oni też mogą. Ostatnie pytanie. Dziękujemy chyba bardzo w takim razie. Dziękuję.